Wszystko działa wybornie, bardzo fajnie, możemy zacząć e, już nagrywać, działamy. To w takim razie e, kolejna prelekcja na konferencji Narodowe Digitalia. E, tym razem znajdujemy się w zeskanowanym e, budynku przy ulicy Romanowicza na Zabłociu. E, w Kto wie, ten wie, Galerii Monocity. I tutaj w tym momencie jakby udostępniam już działanie pani Julii i jej prelegentce. No to działajcie, działajcie.
To cześć wszystkim. Ja zapraszam dzisiaj na prelekcję na temat wystawiennictwa w czasach cyfrowości i o fantastycznych i inspirujących projektach Kat Zawady, którą zaprosiłam dzisiaj do opowiedzenia o nich. Cześć!
Cześć, cześć, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Cześć, czy mogłabyś proszę przedstawić się i opowiedzieć coś teraz o sobie?
<laughs> Jasne. Um, tak jak już wspomniała, ja nazywam się Kat Zawada, jestem kuratorką, artystką i badaczką i w moich badaniach zajmuję się właśnie badaniami artystycznymi. Główne tematy, które poruszam w swojej praktyce, to bardzo szeroki, szeroko rozumiany wpływ technologii na sztukę i społeczeństwo. Obecnie robię doktorat na A S P w Krakowie z, o tematyce cyfrowych monarchii i technofeudalizmu. I jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie na tę konferencję.
Super.
Dzięki wielkie. I czy mogłabyś proszę opowiedzieć coś teraz o swoich projektach i przedstawić je?
E, jasne. Pierwszy projekt, który chciałabym Wam pokazać, nie bezpośrednio dotyczy wystawiennictwa cyfrowego, ale opowiada, jest takim meta-projektem o metaversie. I ten projekt to wykład performatywny połączony z performancem w ramach festiwalu Unsung Bubbles w tamtym roku. Ten projekt Metaverse Consulting prowadziłam razem z Matrixem Nawrotem, znanym Wam może z takiego duetu Eternal Engine. I w, w ramach tego, w ramach tego projektu zrobiliśmy wykład performatywny na Unsoundzie w, w części, w części dyskursywnej i w ramach tego wykładu mieliśmy taką, taki pitching w takim stylu trochę Doliny Krzemowej o tym, jak można przenieść swój biznes do metaversu i jak korporacje w metaversie się, się promują, więc było tam dużo takich elementów z, z, z um, takich popkulturowych, typu na przykład Gucci Town w Robloxie, albo jak wygląda um, świat Snoop Dogga w, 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 w metaversie, więc, w, więc to, co robiliśmy, tak naprawdę było, było, miało taką formę, formę trochę analizy tego, co się, co się dzieje teraz, a z drugiej strony taką, no nie wprost, ale jednak, jednak takiego zastanowienia się krytycznego nad tym, jak, jak, jak komercyjnie wykorzystuje się przestrzeń metaversową. No i też jakby jaki, jaki hype się pojawił wraz z tym, że, że, że Facebook zamienił się w Metę, no i metaverse powiedział, że, że wszyscy przeniesiemy się do metaversu, a tak naprawdę metaverse jako koncept nie jest niczym nowym, też o tym w jakiś sposób o tym, o tym mówił na żywo. Ale ta część performatywna produkcja, którą prowadziliśmy, polegała na tym, że można było się do nas zgłosić i po wypełnieniu krótkiego briefu zapraszaliśmy na rozmowę, która była faktycznie konsultacją. Konsultacją jeden na jeden, na jeden, który, której doradzaliśmy ludziom, jak można przenieść ich biznes do, do metaversu. Aczkolwiek za, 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 zaczynaliśmy całą, całą, całą konsultację w sposób, w sposób może nieco odbiegający od tego, jak to, jak wygląda w firmach konsultingowych, ponieważ najpierw daliśmy takie informacje związane z, z dniem urodzenia, więc początek był taki dosyć zodiakalski i robiliśmy taką, taką analizę Human Centered Design, czyli taką popularną w Dolinie Krzemowej metodę na to, żeby znaleźć według tego, jaki jest nasz dzień urodzenia, jaka powinna być nasza, nasza ścieżka i jak powinniśmy się wybierać w zespołach pracy, żeby działać jak najbardziej efektywnie. Więc, więc od tego zaczynaliśmy, a potem rzeczywiście doradzaliśmy, doradzaliśmy ludziom, jak przenieść biznes do, do metaversu. No i to było bardzo, bardzo ciekawe, bo dużo, dużo interesujących, bardzo realnych, jak i bardzo spekulatywnych projektów wtedy, wtedy powstało, więc, więc, więc o tym był, o tym był ten projekt. Ale kolejnym projektem, który, który, który robiłam w tamtym roku, który jest ciekawym case'em właśnie połączenia cyfrowego z fizycznym i w ogóle tym temat, tą zagwozdką, jak przenosić, czy przenosić w ogóle cyfrowe do fizycznego, fizyczne do cyfrowego. Był, pro, był projekt, wystawa Please Be With My Data, którą kuratorowałam. Wystawa miała miejsce w galerii Import Export w Warszawie i właśnie z duetem Eternal Engine postanowiliśmy, postanowiliśmy ze względu na to, że ten, że ten metaversowy boom jakoś zaczął, zaczął po prostu metaverse stał takim, takim buzzwordem, a duet w dwa tysiące osiemnastym roku stworzył taką pracę V R-ową zatytułowaną Body Open Source, to stwierdziliśmy, że będzie świetnie, że to świetna okazja, żeby pokazać tę pracę V R-ową z dwa tysiące osiemnastego roku jako pracę V R-ową historyczną. I nie wiem, na ile macie, macie ogląd jakby w tym, jakie są, jakie są klasyki, klasyki V R-u, ale jakby jest to, jest to ciekawe, jak też można pokazać coś, co było cztery lata wcześniej, jakby co miało premierę cztery lata wcześniej, jako pracę historyczną, a myślę, że miało to o tyle sens, że, że nawet technologia dostępna, ta, która, która jakby jest najbardziej, którą byśmy teraz wzięli na pierwszy rzut, gdybyśmy chcieli wystawić V R, no to mielibyśmy pewnie jakąś możliwość, żeby wystawić to na Oculusie Questie, ale ze względu na to, że pokazywaliśmy tę pracę jako, jako właśnie pracę historyczną, to pokazywaliśmy ją tak, jak, jak ona powstała, kiedy miała swoją premierę w Teatrze Powszechnym w dwa tysiące osiemnastym roku, więc pokazywaliśmy ją na H T C Vive, na kablu. Więc wszystko to wyglądało bardzo, bardzo oldschoolowo. To może, możecie zobaczyć, na zdjęciu jest zrobiona taka, taka klatka z trzema komputerami. No i to, co, to, co, to, co widzimy, to właśnie, to właśnie, a ważne jest to w ogóle, dlaczego tak ją pokazywaliśmy. Pokazywaliśmy ją tak dlatego, że w tej pracy Body Open Source chodziło o to w dwa tysiące osiemnastym roku, żeby stworzyć własny uniwers, który, który idzie po kablu, jest niezależną siecią na niezależnym serwerze, więc ta praca V R-owa, która powstała w Unity, ma, ma możliwości maksymalnie do dwudziestu playerów, minimalnie do dwóch oczywiście, i polega na tym, żeby eksplorować niebinarne ciała awatarów swoje i na ile, na ile jesteśmy otwarci osoby, która jest obok nas i ciała cyfrowego. Ale cała, cała magia tej, tej pracy polega na tym, że żeby jej doświadczyć, trzeba być fizycznie w tej samej przestrzeni i, i to, że możemy, możemy wejść bardzo bliski, taki, taki nawet rozpływający się kontakt z drugim ciałem cyfrowym, powoduje to, że na trackerze jest drobne przesunięcie, więc my wchodząc swoim ciałem, swoim awatarem jakby w ciało drugiej osoby, dotykając jej dłoni, nóg, bo jest to postać humanoidalna, to zaraz pokażemy ją na wideo. Możemy dotykać jej cyfrowo, ale nie, nie zderzymy się w, w świecie fizycznym. Więc myślę, że to jest ciekawy przykład tego, jakie są, jakie co się dzieje pomiędzy, pomiędzy fizycznym i niefizycznym i jak można, jak też rzeczy się między sobą zazębiają, ale może to jest właśnie dobry moment, żeby to pokazać, żeby pokazać właśnie widok z serwera na, na wideo.
Tak, to już
Julia, czy mogłabyś puścić,
da się tutaj.
puścić wideo?
Możemy udostępnić teraz.
Nie, bo ja...
Przed chwilą tutaj leciało i teraz nie możemy udostępnić.
Eee... A to ja wiem, a ja wiem dlaczego tak, bo zablokowałem e, pani... Niech pani podłączy kompa najwyżej i tyle.
Dobra, to już podłączymy kompa zaraz.
To mam prośbę, wróćmy do tego um, później, zaraz to zrobimy, musimy to podłączyć, dlatego że się wyładowała bateria w drugim laptopie, na którym to było puszczane. Zaraz to podłączymy, a przejdźmy teraz do dalszej części, dobra? Da radę?
Dobrze, jasne, jasne.
Super, dzięki.
Um, Okej, nie ma problemu.
Tu jest jak coś wejście.
Um, e, projektem, który też jest właśnie takim połączeniem, e, połączeniem e, cyfrowego z jakby próbą, może nie próbą, ale jakby sytuacją, gdzie, e, gdzie, gdzie przeniosłam cyfro, cyfro, cyfrowe do fizycznego, był projekt też w ramach festiwalu Unsound, który się nazywał Cybercafe. I w, w galerii Netka, którą prowadziłam razem z moim kolektywem Nerd Hub przy ulicy Zwierzynieckiej, robiliśmy taką, taką instalację, która, która eksplorowała temat baniek informacyjnych.
Coś u niej to jest.
No i ta instalacja składała się, była może wzorowana na tym, jak, jak wyglądałaby kafejka internetowa, jak wyglądałaby menu kafejki internetowej. No i właśnie zrobiliśmy osiem, osiem stacji komputerowych i każdy, każdy komputer miał dostęp do, do trochę innej bańki informacyjnej, która była stworzona za pomocą, za pomocą kont na mediach społecznościowych, które, które przygotowywaliśmy mniej więcej przez trzy miesiące, przed tym jak pokazywaliśmy tę instalację. Ale co łączyło w ogóle to działanie w przestrzeni, w przestrzeni fizycznej, to, że każde z tych całe to doświadczenie, które było, było, było nawigowane poprzez taki interaktywny guide, który miał trochę taką formę takiego, takiego małego, taką, taką formę playera, który wyglądał trochę jak skórka Google'a.
Czemu, czemu się pani łączy przez właśnie przeszło? Serio?
I właśnie był takim audio, audio guidem, który prowadził użytkownika, użytkowniczkę, osobę użytkowniczą przez to doświadczenie. Na końcu prosił o to, żeby otworzyć V R chat i wejść w przestrzeń V R-ową, która, która była kiedyś stworzona w, jako Virtual Revolution w dwa tysiące dwudziestym roku w czasie, w czasie protestów przeciwko zaostrzeniu ustawy antyaborcyjnej.
W Polsce. I ta przestrzeń była wtedy stworzona jako taka przestrzeń cyber, cyber, cyberbuntu, cyber, cyberspotkania, miejsce do spotkań, miejsce do, do, do organizowania wydarzeń i koncertów wirtualnych, ale właśnie na każdą osobę w, w tym naszym doświadczeniu czekała postać Mateuszki, która, która miała taki swój monolog o tym, czym, czym są te bańki informacyjne i czym w ogóle jest tożsamość cyfrowa. Więc to o tym projekcie. I może już zrobimy tak, że ja przejdę do ostatniego i potem zobaczymy, czy chcemy teraz zobaczyć ten fragment wideo. Jak chcemy zrobić?
Możemy teraz zobaczyć, to już puszczam.
Tak, tak, możemy, możemy to teraz odtworzyć, jak coś.
To obok idzie teraz w tle sobie zapętlony.
To zróbmy, to zróbmy jakby dosłownie fragment.
A, a widać go, bo jest, powinien być udostępniony tutaj obok, e, obok tego ekranu, na którym jest prezentacja.
Ja to widzę.
Super. My też go widzimy, nie jest źle, natomiast się rejestruje, natomiast nie wiem.
Okej, ja może powiem, ja może powiem to, co, co, co widzimy, jak to wyglądało, bo to, co widzimy, to jest widok nagrany z serwera. To znaczy, że to jest to, jakby były dwie wersje tego, można było doświadczyć jakby dwóch wersji tego, tego V R-u. Jedno to było to, co, co się widziało, jak wchodziliśmy w headset. I to było jakby wizualnie oryginalna wersja tego, tego doświadczenia V R-owego i była jeszcze druga część, i to jest właśnie to, co teraz oglądamy. I to była, i to, to była animacja w czasie, w czasie rzeczywistym właśnie jakby nagrana z, transmitowana na żywo z serwera, więc jeżeli, jeżeli były aktywne dwa headsety i dwie osoby weszły do tego V R-u, to w drugim pomieszczeniu galerii można było zobaczyć na telewizorze widok z serwera, czyli tak jakby trochę podejrzeć tą sytuację, która się wydarza pomiędzy, pomiędzy dwoma, dwoma V R-ami. Stąd też taki shader, który widzicie na tych postaciach, i one nie są takie, nie są takie, są w jakiś sposób transparentne. No i też za pomocą pada można było sobie trochę teraz świat pozwiedzać, zobaczyć, jakie, jakie, jak, jaki to jest environment. Ale co wtedy że jest ważne, najważniejsze jest to, że, że tam to nie jest, to nie jest V R, który to, co widzimy teraz w Fab Laba, to są flary, to była art, to jest ciekawe, bo jakby to w ogóle też była w tym, w tej, w tej pracy V R-owej jedna haptyka, z którą mieliśmy do, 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 do czynienia, bo Babci na padzie za pomocą lidera mogliśmy puścić flarę i ona przez drugiego playera była odczuwana fizycznie jako wibracja na padzie. I właśnie to się, jak się łapało flarę przez swoje ciało, to była taka drobna wibracja na padzie. No i to jest ciekawe, bo ta praca powstając w dwa tysiące osiemnastym roku miała takie, ten, ten temat haptyki zawsze w V R-ze jest bardzo duży, ale w jakiś sposób było to, było to właśnie to, to marzenie o tym, żeby, żeby ten świat trochę, trochę, trochę się przenikały i żeby ta haptyka była, była, była bardziej odczuwalna. No i to była taka, taka, taka proto-haptyka. No i teraz oczywiście jest trochę, wygląda to, to, trochę inaczej, są rękawice, całe sprzęt rękawicelki i tak dalej, ale, ale w kontekście, w kontekście tej pracy, jak i też i w ogóle cielesności ciała cyfrowego, ten wątek haptyki też był bardzo ważny. I myślę, że to tyle o tej, o tej pracy i chciałabym na koniec pokazać to, co było moim, moim dyplomem magisterskim na studiach kuratorskich na The Glasgow School of Art. To jest projekt, który był, który był, który jest projektem całkowicie cyfrowym, to jest projekt, to jest, jest to strona internetowa, którą zrobiłam wspólnie z artystą ukraińską, która mieszka i pracuje na Malcie, Sylwia Dobry. I ten projekt nazywa się Before They Delete This. I projekt opowiada o historii Geralda Cottena. Gerald Cotten, Cotten był, był właścicielem kantora kryptowalut Quadriga C X. I w pewnym momencie był to, był ważną postacią w, w świecie krypto i też ten jego produkt, czyli właśnie ta firma, tak Quadriga C X była, była takim trochę tokiem w ogóle tematów w kryptoświecie, ale wydarzyła się taka rzecz, że, że nieoczekiwanie Gerald skończył zmarł śmiercią, śmiercią, no nie wiemy w sumie, co się z nim stało tak naprawdę, to było dosyć nieoczekiwane. No i powstało wiele teorii spiskowych na, na temat tego, tego, tego jak zmarł, szczególnie dlatego, że w momencie, kiedy zmarł, zmarł, zniknął, tego zawsze nie wiemy, zniknął też klucz do tak zwanych hot wallets, dziwnych portfeli jego użytkowników tego, tego kantora, co oznacza, że pieniądze po prostu zniknęły, bo nikt nie miał do nich klucza. No i wtedy rozpoczęła się taka, taka rozpoczęło się internetowe śledztwo Podczas którego klienci tego, tego kantora, kryptofanów mieli na Reddicie robili śledztwo i różne, pisali różne teorie na temat tego, co się stało z Geraldem. No i to, co zrobiliśmy z Letą w ramach tego projektu, było pokazanie za pomocą strony internetowej czterech spekulacji dotyczących tego, co się stało z, z Geraldem Hotanem. Pierwsza była, pierwsza była taka, że, że po prostu zmarł, druga to była taka, że sfejkował własną śmierć, trzecia taka, że jego były wspólnik go zabił, a czwarta była taka, że to wszystko, wszystko była robota programistów C D. Więc, więc ten temat konspiracji też był ważny o tyle, że kiedy ja robiłam dyplom magisterski, była pandemia, była pandemia, więc tematy związane z teoriami spiskowymi, czy w ogóle ze statusem prawdy w internecie nabrały, nabrały w jakiś sposób nowego, nowego znaczenia, więc też ten temat ma taki, czy ten projekt ma taki wymiar w jakiś sposób z jednej strony analizującym tą faktyczną historię tego, co się stało z Geraldem Hotanem, ale z drugiej strony ma taki wydźwięk tego, czym w ogóle jest prawda w świecie postprawdy i co, co możemy, co możemy, co może nam dać analiza teorii spiskowych, no i co one w zasadzie robią, jakie, jaki mają status w ogóle. Więc na tym projekcie chciałam skończyć. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zapraszam do pytań.
Dobra. Jakieś pytania jakieś?
No właśnie, może pani, pani Julio ma jakieś pytanie?
Nie, dziękuję uprzejmie za tą prezentację. Myślę, że naprawdę była bardzo przydatna dla wszystkich. Ekstremalnie inspirujące projekty. Dziękuję Ci, Kat, bardzo.
Super, ja też uważam, że po prostu jest to bardzo fajne źródło też takiej wiedzy i tak, a przy okazji cieszę się bardzo, że właśnie w, że to też jakby jest prelekcja, która się odbywa w no też <laughs> metaversowym rozwiązaniu, więc jest to w ogóle takie no fajnie moim zdaniem merytorycznie się zgrywa i treściowo i, i, i wizualnie.
Dojrzałej wiedzy, dojrzałych projektów.
No i życzę powodzenia w dalszych projektach, bo naprawdę są też fajnie eksplorują to medium, które no jest no moim zdaniem ciężko przewidzieć jakby drogę ewolucji tego wszystkiego, więc bardzo się cieszę.
Super, bardzo, bardzo dziękuję. No i życzę, życzę też Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, no i jakby tego, żeby, żeby nic się nie zacięło w tym naszym
Dzięki wielkie.
Uuu, to jest, bardzo mi się podoba. To jest takie jak połamania nóg, to żeby nic się nie zacięło. Dobrze, bardzo dobrze. Ekstra.
Super. Dzięki wielkie.
Dzięki. Super.
Dobra, to papa.
Dzięki.